Panie Marszałku, Panie Przewodniczący, Szanowna Izbo. E, tak słuchałem w tej chwili e, pana posła z P O, który mówił o zagrożeniu sędziów. To ja postawię odwrotne pytanie. Ja się boję i myślę, mówię to w imieniu obywateli, że to oni boją się zagrożenia ze strony sędziów. Myślałem, że po dzisiejszej Komisji Sprawiedliwości, która odbyła się, muszę powiedzieć, w sposób dość merytoryczny. Pan przewodniczący w tłumaczeniu pewnych zawiłości i problemów był dość przekonywujący. Niemniej jednak nie przekonał mnie w kilku sprawach. Pierwsza sprawa to sprawa transparentności doboru sędziów na stanowiska sędziowskie w pierwszym etapie, czyli na etapie danego sądu. Tutaj praktycznie rzecz biorąc, poza ogłoszeniem konkursu na stanowisko sędziego nie ma żadnej przejrzystości. Drugi etap nie będę wnikał, bo go nie znam, ale pozostaje nam trzeci etap, o który toczy się targ. Targ toczy się w sposób prosty i oczywisty. Otóż państwo i z Platformy, i z Nowoczesnej uważacie, że pan prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, który został wybrany w wyborach powszechnych, ma obowiązek pełnić roli, rolę notariusza, czy jeszcze gorzej sekretarki i podpisywać nominację, która przygotowuje Krajowa Rada Sądownictwa. Dzisiaj pytałem dwa razy pana przewodniczącego, bowiem pierwsze bardzo dyplomatycznie nam odpowiedział, że tak jak tę sprawę uchwali ustawodawca i takie jakie będą stanowisko, takie przyjmie Krajowa Rada Sądownictwa. I ja bym się mógł nawet zgodzić z, z takim stanowiskiem, niemniej jednak nie można pozostawić bez wpływu na opinię Krajowej Rady Sądownictwa nadzwyczajny Krajowy Zjazd Sędziów. Po pierwsze, to co mnie się rzuciło w oczy i pozwolę sobie to zacytować, bo na tablicy tego zjazdu widziałem artykuł czterdzieści pięć Konstytucji, że każdy ma prawo do sprawiedliwego i jawnego rozpoznania sprawy bez nieuzasadnionej zwłoki przez właściwy, niezależny, bezstronny i niezawisły sąd. Otóż ja mam takie podstawowe pytanie, w jakim procencie ten artykuł czterdziesty piąty jest w Polsce realizowany? Bo dla mnie wydawało się to co najmniej śmieszne, żeby na głównej tablicy Krajowego Zjazdu Sędziów wisiał artykuł czterdziesty piąty Konstytucji, kiedy procesy w Polsce trwają po piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia dziewięć lat. O jakim, o jakim my mówimy przestrzeganiu Konstytucji?
Wracam do sprawy, który dzisiaj wywołał uśmiech, ale nie jest śmieszny i myślę, że częściowo uwagi pana Janusza Sanockiego w tym zakresie podzielił pan przewodniczący Krajowej Rady Sądownictwa, choć wzbudził on uśmiech prawników, no bo prawnicy myślą według szufladki, nie, nie potrafią myśleć otwarcie. Otóż tego, że suwerenem jest naród. I zachodzi w ogóle pytanie, dlaczego sędziowie, dlaczego naród nie ma wpływu na wybór sędziów. A jeśli teraz weźmiemy i połączymy to z faktem, że chcemy zmusić pana prezydenta do roli notariusza, no to w tym momencie w ogóle nie mamy udziału społeczeństwa w wyborze sędziów, bo to jest w zasadzie jeden zawór, który pozwala na dzień dzisiejszy mówić, że jest udział społeczeństwa w wyborze sędziów poprzez prezydenta, a on jest wybrany w wyborach powszechnych. Jeśli tą rolę odwrócimy, no to nie możemy twierdzić, że jakikolwiek udział jest narodu, a to suwerenem jest naród, który powinien wybierać sędziów poprzez swoich przedstawicieli. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, sprawa odpowiedzialności, główny temat, który bardzo mało jest ujęty w sprawozdaniu, poza statystykami, jak również nie było o nim mowy na nadzwyczajnym Krajowym Zjeździe Sędziów, to jest sprawa odpowiedzialności dyscyplinarnej sędziów. Otóż Krajowa Rada Sądownictwa, sam, sam dobór rzeczników, zastępców rzeczników dyscyplinarnych w sądach, czyli sędziów z danego sądu, no jest mało przekonywujący i społeczeństwo w te, w tych, tym rzecznikom nie ufa. Zresztą każde skargi pisane na sędziów kończą się praktycznie rzecz biorąc tak samo. Uważam i uważamy w klubie, że po prostu sędzia nie może być całkowicie bezkarny, nie może być nieodpowiedzialny. Jeśli dopuścił się przewinienia, musi za nią podnieść odpowiedzialność. Pytanie, czy to ma być odpowiedzialność cywilna, czy dalej idąca, to już jest zależne, czy zostanie dalej immunitet uchylony, czy nie. W każdym bądź razie minęło dwadzieścia sześć lat i sędziowie są coraz bardziej zadufani, coraz bardziej bezkarni, coraz bardziej aroganccy. Mało tego, system kształcenia tych sędziów jest również zły. I proszę Państwa, tutaj kamyczek w stosunku trochę do nas też. Otóż my też temu jesteśmy winni, a to dlatego jesteśmy winni, że przez dwadzieścia sześć lat uchwala się ustawy chore w Polsce. System ustaw, ja się dziwię, że nikt właśnie z Nowoczesnej, nikt z Platformy nie mówi o tym, w jaki sposób się tworzy prawo w tym Sejmie. Czy do Państwa to nie dochodzi?
Państwo tylko krytykujecie, wnosicie poprawki, a daliśmy się zwariować temu zamętowi prawnemu. Co, co to ma znaczyć, żeby prawo tworzono, w, i to nie chodzi o PiS w tej chwili, tak prawo, jak się okazuje, było cały czas tworzone. Chodzi o to, że my musimy zmienić regulamin Sejmu. Co to ma znaczyć, żeby my nie mamy rozdziału władzy wykonawczej od ustawodawczej. Projekty tak zwane poselskie to jest fikcja. To ministerstwa ustalają projekty i to ministerstwa wdrażają je do procedowania jako projekty poselskie. Zasada jest taka generalna w Sejmie. Każda partia, która jest w władzy, przepycha ustawę, kolanem ją przepycha, nie słucha w ogóle na komisjach nikogo, ona przechodzi większością, bo każda komisja ma większość, a potem zobaczymy, jak się coś pojawi, to poprawimy. I tak poprawiamy wszystko od dwudziestu sześciu lat. Ile razy już mamy ustawę o ustroju sądów powszechnych po, y, poprawianą? Pewno kilkadziesiąt. Ile razy mamy ustawę o vacie poprawianą? Ile różnych innych ustaw? Ile lat tak będziemy tutaj procedować ciągle w ten sam sposób? A pani marszałek się uśmiecha i jest jej wesoło. Mnie też, pani marszałek, ale wesoło mi nie jest. W każdym razie powiem tak, jeśli nie zmienimy zasady pracy w tym Sejmie, nie stworzymy żadnej porządnej ustawy, wszystkie instytucje w Polsce będą, są, będą i nadal będą chore. I, nie, i to nie jest śmieszne. Krajowa Rada Sądownictwa całkiem niepotrzebnie wdała się w organizację tego zjazdu i tą, powiem szczerze, hucpę z Trybunałem Konstytucyjnym i wielbieniem pana profesora Rzeplińskiego, bo to źle wpływa na opinię o Krajowej Radzie Sądownictwa i źle wpływa w ogóle na opinię o sędziach w Polsce. Nie można, Krajowa Rada Sądownictwa ma swoje zadania i powinna się tymi zadaniami zająć i nie wkładać palców tam, gdzie nie powinna wkładać. Dziękuję.